Potęgi. I będziemy używać potęg do zapisywania miliardów, trylionów. Podręcznik, strona 17, klasa druga gimnazjum. Wykorzystujemy potęgi do szybkiego zapisywania liczb, na przykład dużych liczb, które mają dużo zer. Tutaj jest taka strona z takim kalkulatorem, z takim licznikiem i pokazuje nam, ile jest ludzi. Oczywiście w przybliżeniu, dokładnie nie znamy tej liczby, jaka jest ludność świata. Ale nikt nie podaje, nie pamięta tak dokładnie, zresztą ta liczba nie byłaby nigdy prawdziwa, ile ludzi mieszka na Ziemi. Zwykle zaokrąglamy tę liczbę. Na przykład mówimy, że około 7 miliardów. 7 miliardów możemy zapisać 7 i 9 zer albo 7 razy 10 do potęgi dziewiątej, bo tutaj jest 9 zer, czyli 10 pomnożone przez 10 razy 10 razy 10, tak 9 razy. I popatrzmy na zapis dużych liczb w postaci potęg 10. 1000, 10 do trzeciej. Milion, 10 do szóstej, 6 zer. Miliard, 10 do dziewiątej, 9 zer. Bilion, 10 do dwunastej. Trylion, 10 do osiemnastej. Kwadrylion, 10 do 24. Zwróć uwagę, że tutaj co 6, 12, 18, 24 występują te kolejne liczby. Następnie kwintylion 10 do 13, sekstylion 10 do 36, septylion 10 do 42, oktylion 10 do 48.
Jednostki informacji używane w informatyce często również zapisujemy używając potęg. Kilobit 10 do trzeciej, megabit 10 do szóstej, gigabit 10 do dziewiątej, terabit 10 do 12. Tutaj 3 plus 3, 6, 6 plus 3, 9, 9 plus 3, 12. Czy te nazwy zmieniają się co 3? I teraz zobaczmy zadanie. Ile razy większy jest septylion niż bilion? Więc przypomnijmy sobie nasze tabelki. Odszukajmy tutaj bilion, to było 10 do 12, a septylion to było 10 do 42. Ile razy większy jest septylion niż bilion? Trzeba podzielić. 10 do 42 podzielić przez 10 do 12. Mamy te same podstawy potęgi, więc wystarczy odjąć wykładniki. 42 odjąć 12 to jest 30. I możemy sobie odszukać w tabelce. Kwintylion to było właśnie 10 do 30, a więc kwintylion razy jest większy septylion niż bilion.